Jcobbb Faze. Nie myślałem, że kiedykolwiek będę mógł zacząć odcinek takimi słowami, ale tak, 21-letni polski gracz dołącza do nowej organizacji wraz pod skrzydła Karrigana oraz Neo. Ale czy rzeczywiście pomoże Faze odzyskać swój blask, który no, po przerwie wakacyjnej zdecydowanie utracili, oraz co rzeczywiście stanie się z Elige'em, którego w tym momencie Jcobbb zastępuje? Z tej strony Sowa i zapraszam na dzisiejszy materiał. Dla osób, co żyją pod kamieniem, Jcobbb to, tak jak już wcześniej wspomniałem, 21-letni polski gracz, grający wcześniej w takich organizacjach jak 9ine czy Betclic i tak naprawdę tylko tam. I okej, na HLTV możemy znaleźć jeszcze YOLO Gang, no ale wiadomo, to była sklejka. W 9ine spędził za to 2 czy tam 3 miesiące, a do Betclic przeszedł w 2024 roku na koniec, no i siedział tam do wczoraj. Wczoraj? Nie, to sprzed kilku dni. Więc tak, mamy zawodnika, który w organizacjach i w profesjonalnych rozgrywkach brał udział nawet nie rok i już dołącza do Faze. Więc no, przeskok jest tutaj po prostu monstrualny. Niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego Jcobbb. No i patrząc na to, co ten zawodnik potrafił wyczyniać na serwerze, na przykład takie mecze, to no już powiedzmy ci, którzy mieli jakieś wątpliwości, mogą ich już nie mieć. No ale właśnie, żeby nie było, to nie jest takie czarno-białe, że Jcobbb zawsze był wspaniały. Miał też swoje słabsze mecze, których aż tak mało nie było, więc po raz kolejny, dlaczego akurat ten zawodnik? No i tutaj przychodzi psycholog sportowy Betclic, czyli pani Ania. Pani Ania jest żoną Karrigana. Tak, tego samego Karrigana, z którym teraz Jcobbb będzie grał właśnie w Faze. No i właśnie, niektórzy mogą pomyśleć, okej, Jcobbb wzięty po znajomości. No i może trochę w tym prawdy, no wiadomo, umiejętności nie można mu odmawiać, ale to, że dodatkowo pracowała z nim osoba tak blisko związana z samym Faze, z samą organizacją, na pewno ułatwiła mu dojście w ten sposób. Dodatkowo pamiętajmy, że były już plotki albo nawet potwierdzone informacje, jakoby Betclic dosyć często scrimowało, grało mecze treningowe właśnie na Faze, ze względu na to, że nie jestem pewien, kto to teraz powiedział, czy powiedział to Karrigan, Neo, czy ktoś jeszcze inny z Faze, ale lubią podejście właśnie do treningów całego Betclic, więc już nawet grając właśnie na nich takowe scrimy, treningi, różnie to ludzie nazywają, takowy Karrigan mógł zobaczyć, jak Jcobbb radzi sobie na serwerze. Pamiętajmy też o tym, że w turnieju w Bukareszcie, nie jestem teraz dokładnie pewny, na pewno wkleję wam to tutaj na ekranie, Faze już grało na Betclic. No co prawda pokonali ich wtedy wynikiem 2-0, no ale już powiedzmy były te ścieżki przecierane między Jcobem a Faze. W ten sposób Faze wchodzi w kolejne turnieje ze składem Broky, Jcobbb, Karrigan, Rain oraz Frozen. Jest to zresztą kolejna zmiana Faze w ostatnim czasie, gdyż wcześniej przywrócili do składu Brokiego. No i Broky przywrócony do składu gra naprawdę dobrze w porównaniu do tego, co się działo przed zmianą, zanim wszedł za niego Simple, gdzie grał po prostu fatalnie.
Ale czy na pewno Jcobbb, czy na pewno ta jedna zmiana Faze będzie w stanie pomóc? No według mnie niestety nie. A właściwie dlaczego? No i jest to związane z tym, co trapi Faze od początku roku. Utratą Ropza. Kim był Ropz? A raczej jakie grał pozycję? A grał lurka, wyśmienitego lurka. No i tak właściwie Faze od początku roku właśnie brakuje lurka. Jcobbb nie jest lurkiem. Jcobbb grał zawsze bardzo aktywne pozycje, lubił się strzelać, nie lubił domykać. A teraz Faze bierze właśnie takiego zawodnika w miejsce Elige'a, który również był zawodnikiem bardzo aktywnym, ale do Elige'a przejdziemy później. W ten sposób Faze ściąga kolejnego aktywnego gracza, dalej nie łata dziury w lurku, dalej Rain będzie lurkiem, albo nawet będzie na większości map. Nie jestem pewien, jak to teraz dokładnie wyglądało, czy na wszystkich był, czy na niektórych. W każdym razie tu się raczej nic nie zmieni. No i Jcobbb. Jcobbb, który, mam tylko po prostu nadzieję, ściągają młodego, naprawdę perspektywicznego gracza. Nie starajcie się go przypadkiem właśnie wrzucać na lurka. W tym wszystkim mam również nadzieję, że Jcobbb stanie się drugim Ultimate'em. I nie ze względu na to, że Ultimate, tak jak mówiłem to w jednym z ostatnich odcinków, według mnie za dużo się nie uczy, ale to, że jako naprawdę młody zawodnik bez doświadczenia dostanie bardzo dużo czasu na tierze pierwszym. Ultimate tam gra już rok, jak nie dłużej. Mam nadzieję, że Jcobbb dostanie podobną ilość czasu i że naprawdę będzie się sprawdzał, bo jest to aimowa bestia. No i właśnie, przejdźmy do Elige'a i dlaczego według mnie został odsunięty ze składu Faze. A spodobała mi się tutaj bardzo wypowiedź Hypera z podcastu właśnie Hypera i Troglo, według której Elige miałby być graczem, który potrzebuje bardzo dużo zasobów, nie tak jak Jcobbb. I co to tutaj dokładnie znaczy? A to, że Elige potrzebuje zawsze tej osoby, która mu dorzuci flesza z tyłu, dorzuci, nie wiem, nade'a, mołotowa, wyjdzie pierwszym na entry, dostanie głowę, Elige później zrefraguje. Jcobbb wygląda na zawodnika, który potrafiłby właśnie wyjść na to entry samemu, dać samemu pestkę dwie, nie czekać na kolegę z zespołu, bo jednak Faze naprawdę cierpiało na tym, patrząc na ich mecze. W ogóle historia Elige'a jest trochę smutna. Wcześniej w Liquid od 2015 do 2023 roku radził sobie wybitnie. Wygrany Grand Slam, wygrywane naprawdę multum turniej, a później coś się zatrzymało. Elige później przyszedł do Complexity, gdzie tak naprawdę był tym najlepszym zawodnikiem, ale również było to, co było widać w Faze, czyli właśnie branie, bardzo duże branie tych zasobów. W momencie jak Elige grał wybitnie, to słabo grał wtedy Grim, Floppy, Hallzerk, JT, wiadomo, JT był Eaglem, więc powiedzmy ta trójka. A gdy Elige grał słabiej, no to reszta nagle się odblokowywała. W ten sposób przeszedł do Faze, gdzie było nadal podobnie. No i co dalej z Elige'em? Nie mam pojęcia. Core Complexity właśnie przeszedł do nowej organizacji Passion UA. Nie wydaje mi się, żeby chcieli ponownie ściągać Elige'a, patrząc na to, że jednak wcześniej też im nie szło za dobrze.
No więc gdzie jeszcze? Do Liquid? Nie wiem, w miejsce Nertza może? Nie sądzę, że to poprawi sytuację Liquid, patrząc jeszcze na to, że Liquid nawet zaczyna grać dobrze. I tak, przegrali właśnie dwa mecze na Vitality. Zresztą, nie, to nie jest odcinek o Liquid. Wróćmy do samego Elige'a. Chociaż tak naprawdę wracamy i zaraz zamykamy jego temat, bo nie widzę, po prostu nie widzę miejsca dla Elige'a w top 30 w aktualnych składach. No, nie wiem, pójdzie do Falcons <laughs> w miejsce TeSeSa, ściągną tam jeszcze Donka, super team. No, wspomniane wcześniej Liquid, nie wiem gdzie jeszcze. No, nikt tak naprawdę aktualnie nie potrzebuje tego kalibru zawodnika. Jest to również o tyle problematyczne, że tak naprawdę przerwa wakacyjna dopiero co się skończyła. Minął miesiąc, półtora. No i Elige już jest na benchu i raczej pozostanie nim do końca roku przynajmniej. Spójrzmy jeszcze na to, co czeka Faze w składzie z Jcobem w najbliższych tygodniach, a czeka ich naprawdę przyjemny harmonogram. Przyjemny patrząc na to, że doszedł do nich nowy zawodnik niedoświadczony, ponieważ pierwszy turniej zaczynają już w piątek, czyli Blast Open London w formie online. Tak, online, więc Jcobbb pierwszych meczy nie będzie się musiał naprawdę stresować tą grą właśnie na najwyższym poziomie. No i dodatkowo Faze rozpoczyna od gry na Ecstatic, tak. Więc również nie jest to rywal bardzo wymagający. Wiadomo, jeśli przejdą pierwszą fazę, dostaną się na lana, no i tam już może być gorzej, jeśli chodzi o wzgląd stresowy. Miejmy nadzieję, że naprawdę poradzą sobie porządnie. Niekoniecznie oczywiście od razu będą wszystko wygrywali, chociaż byłoby fajnie. No ale żeby chociaż Jcobbb pokazał się z dobrej strony. Następnie w połowie września mamy Lana Fissure Playground 2, gdzie jest to ponownie dobry turniej dla świeżo upieczonego Jcoba, ponieważ nie będzie tam, powiedzmy, tej najlepszej czołówki. Nie będzie tam Vitality, co prawda będzie Mongols, który dopiero co wygrał EWC, zresztą to też jest niesamowity wyczyn, ale nie będzie tam właśnie Vitality, Spirit, więc Jcobbb będzie mógł się rozgrzać troszeczkę na tą niższą półkę, no i w ten sposób powoli, schodkowo wchodzić, wdrażać się do tego najwyższego poziomu. I tak jak już wspomniałem, mam nadzieję, że Jcobbb po pierwsze dostanie czas, po drugie zbierze to doświadczenie, tą wiedzę od naprawdę bardzo, bardzo doświadczonych graczy, Karrigana, Raina, nawet Frozen, nawet Broky. Są to już gracze mający za sobą tyle turniejów, żeby tylko dzielili się tą wiedzą z Jcobem, a on chciał ją chłonąć. Dziękuję za wysłuchanie, nie zapomnij o łapie, sobie komentarzu, zostaw follow na Twitterze, do następnego. Yo!